No i trafiony byłeś teraz.
No.
Jak masz prawo jazdy B, to tylko masz jeszcze
No i widzisz, w razie czego robotę masz, kurwa.
No.
Siadasz i grasz.
Pięknym i wielkim okrętem był słoń, na wszystkich morzach on słynął.
I co, i trzeba związać wszystko nawet?
Wiesz, nie wiem, wiesz?
Minąwszy kanał, pruł słoną toń, do Indii
A to jest ryzyko, kurczę.
Dam ci telefon do kolegi, szkoła się na mnie
Wschodnich płynął. A młody bosman, Dicky Lamb, podburzył żeglarską czeladź. Do krótset piorunów dobrą radę dam, krwi trochę warto by przelać. Jest na 43 i każdy zuch, zaś kupców 10, a z nimi kapitan, kucharz, sztormanów dwóch i chłopak półgłówek z Simi.
Włodek 512 długopis albo
Razem 15 na 43 uciechę będziemy mieć rajską.
Muszę pochodzić troszkę.
W nocy ich zdybie, kto żywszy, kto zdech, i plum go w Zatokę Biskajską. W wicher targając żagle tu i tam, noc przyszła tak pełna grozy, a Portugalczyk i Dicky Lamb związali szypra w powrozy. Sztormana w morze Sandygra zmiótł, trzasnąwszy go mocno po kufie. W łóżku nożami drugi sztorman skłód, też kupcy, co spali na rufie.
Siadaj, bo stoi.
Kucharz zduszony wśród solonych mięs, lecz nikt Simiego nie znajdzie, bo od pogróżek rozum nazbyt się wziął, biednemu nie dorajdzie. Zaszył się gdzieś w najciemniejszy kąt z potorem, piłą i sidrem. I śmiał się głośno, gdy morze swą toń przez otwór wyrżnięty wtoczyło.
607
W taki to sposób piękny słoń na wodach biskajskich zaginął.
383.
Nie będzie już przez morską toń do Indii Wschodniej płynął.
Brawo, brawo, Lesiu!
Że ode mnie dzwonisz
Brawo.
No.
i ci powie wszystko. On
Brawo.
To teraz znowu coś nowego, bo tego nie słyszałem.
szkołę na
No to.
Ciągle.